Czujesz się zablokowany? Te cytaty dodadzą ci motywacji. Uwierz, że potrafisz, a będziesz w połowie drogi do sukcesu. Theodore Roosevelt. Wiara w siebie to klucz, drodzy Państwo. Jedynym sposobem na robienie czegoś świetnie jest miłość do tego, co się robi. Steve Jobs. To właśnie pasja napędza doskonałość. Nie patrz na zegar. Rób to, co on robi. Idź naprzód. Sam Levenson. Czas na nikogo nie czeka. Sukces nie jest kluczem do szczęścia. Szczęście jest kluczem do sukcesu. Albert Schweitzer. Znajdź radość w samej podróży. Miej wielkie marzenia i odwagę, by ponosić porażki. Norman Voen. Duże ryzyko niesie ze sobą wielkie nagrody. Działaj tak, jakby to, co robisz, miało znaczenie, bo ma. William James. Twoje czyny mają znaczenie. Sukces zazwyczaj przychodzi do tych, którzy są zbyt zajęci, by go szukać. Henry David Thoreau. Skup się na działaniu i nie odpuszczaj. Trudności często przygotowują zwykłych ludzi na niezwykłe przeznaczenie. C.S. Lewis. Przyjmij wyzwania z otwartymi ramionami. Przyszłość należy do tych, którzy wierzą w piękno swoich marzeń. Eleanor Roosevelt. To marzyciele kształtują świat. Nigdy nie jest się za starym, by wyznaczyć sobie nowy cel lub marzyć o czymś nowym. C.S. Lewis. Nigdy nie jest za późno, by zacząć od nowa. Pamiętaj, każdy dzień to nowa szansa. Wyjdź na zewnątrz i spraw, by był niesamowity.